Szybkość, siła. Spójrz, jesteś twardy, zawsze byłeś. A gdybym zabrał ci na chwilę coś, co wydaje się tak oczywiste, jak na przykład wzrok albo dotyk, ręce. Zwykłe schody staną się przeszkodą nie do pokonania. Codzienność jest jak sport wyczynowy, nawet gdy nie masz na to ochoty. I starość, kiedy walczysz z własnym ciałem o każdy krok. Walczysz przez cały czas. Wszystko ma swój koniec. Znów możesz być sobą. A gdybyś naprawdę to był ty, bez przerwy, codziennie i na zawsze. Pomyśl. CREO. Bierzemy sprawy w swoje ręce.